Siemanko, z tej strony Maniuś Team, update w grze, wszystko nowe. Tak samo, jak wiecie, założyłem klub, więc chciałem zrobić nową rzecz, przed chwilą awansowałem. Od teraz każdy, kto jest w moim teamie, jak nagrywam odcinek, zostaje pozdrowiony. Ten, który doszedł i chyba nawet ci, którzy ten. Teraz Jess i Maniek gra, więc pozdrawiam tak. Pozdrawiam Mańka, Miłosza YouTube, Oleona, Kubiksa, Maxia, VCR-a i na jego nazwę Jess. Wszystkich ich pozdrawiam, jak obiecałem, wyświetliłem na odcinku. I dzisiaj omówimy sobie update, nowe emotki, nowa do Jessie. Dobra, pokażę wam ją na czacie. La, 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 la. Animowana emotka do Jessie, taka pyka oczko. Do Piperki płacząca, a według mnie najlepsza to jest wkurzona do Bibi, sami ocencie. Gdzie tak i nadmuchuje bańka z wściekłości, bo nie może kurde wytrzymać, jak to tak możliwe. Tak samo ładne jest do Spike'a podstawowa, i tak mu kwiatki wylatują, przelatują i wracają do tyłu. Śmieszne, to jeszcze wiele, kiedyś jeszcze wszystkie pokażę, więc dzisiaj takie nie mam czasu, XD. Pokażę wam wszystkie nowe... Halo. Halo. Okej. Gra dla znajomych. I mam bardzo smutną informację. Mam bardzo smutną informację. Jeżeli lubiliście wbijać na mapach, które wygrały takie społeczne, jak na przykład dzisiaj jest na Heista wygrała, tam już nie można wybijać puszek, niestety. Omówmy sobie nowe mapy, które zostały dodane. Nową mapą, na pewno, która została dodana. Zatopiona tama była? Nie, nie wiem, chyba zatopiona tama została dodana. Rustic Arcade, Arena and Folie i Red Herring. Na solo została dodana tylko jedna. Nazywa się, uwaga, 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 The Galaxy. Koloseum Starć? To było. Nie. A, i Koloseum Starć powróciło XD. The Galaxy. Galaktyka. Też została dodana mapa... Jaka mapa została dodana? Snake Actual i Central Traffic chyba. Tak, to chyba takie. Też została dodana mapa Fioletowy Raj. Spójrzcie sami na nią w spowolnionym tempie. Open Plaza, to są tylko te dwie mapy. Na Brawlballa zostało dużo dodanych, między innymi... Czekajcie. Winter Party mi się bardzo podoba. Spójrzcie, jaka ładna ta żółta ścianka jest. Dobra. Strzelanina w banku została dodana. Encirclementent, jakoś tak. Winter Party już przed chwilą pokazywałem. Skaczące fasolki po przetłumaczeniu na angielskim. Fast fork to nie wiem, co to znaczy, ale dobra, nie muszę każdej mapy tłumaczyć. Dzień otwarcia chyba, albo dzień pudełka.
I czysta... Co jest? Patrzcie, jak tu są gracze rozmieszczeni. Tutaj mój nienawidzony tryb, czyli oblężenie została dodana tylko mapa Bot Riot. Pokażę wam ją tu. Przepraszam bardzo za to. A gdzie jest guzik do nagrywania? Nagrywa się? Nagrywa. Przepraszam bardzo za to. Bot Riot. Nowa mapa. Śmieszna. I teraz ostatnie mapy, czyli Quick Travel na ten. Magnetic Field. Triumph Yard. To jest mapa na 3 znowuż. Again. Pojedynek z chrząszczami był i to chyba zmaskowany atak. Podział jest chyba na 3, nie? Podział jest na 2. <gasps> Moi drodzy, nie stało się to. Usunęli tą mapę z trzema. Bo wcześniej też były 3 takie kółka, ją usunęli już. Chyba że zamienili ją w tą. Ale nie, to nie była ta. Moi drodzy, jeszcze tutaj trzeba coś zobaczyć. Za niedługo startuje nowy karnet. Tyle i tyle. Za 4 dni. Geny mam uszykowane. Kto gra? Okej, Maniek i Jace. Gram razem. Tu mój kolega Kamelon. Pozdrawiam go. XD1 puszek do Big Boxa. I tym czerwonym jak twarz naszej koletki akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę. Może niech będą 3 lajki, ale już nie mówię, że będzie kolejny odcinek, bo na bank będzie. To takie like niech będzie, ale nie na bank odcinek nagram, bo lubię was. Więc trzymajcie się, cześć!